Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej z Mechnic otrzyma wkrótce lekki samochód bojowy. Koszt ogólny samochodu przekracza 100 tysięcy złotych. Większość środków, za które zakupiony został samochód dla OSP Mechnice, pochodzi z Zarządu Wojewódzkiego OSP oraz Urzędu Marszałkowskiego. Samorząd kępiński dofinansował tę inwestycję w kwocie 40 tysięcy złotych. To pierwszy pojazd z kilku, o które stara się prezes Zarządu Miejsko-Gminnego OSP Piotr Psikus.
W grudniu roku ubiegłego rozpocząłem jako prezes Zarządu Miejsko-Gminnego intensywne działania mające na celu pozyskanie wozów bojowych dla jednostek na terenie gminy Kępno. Wozów bardzo oczekiwanych przez jednostki, przez społeczeństwo, bo te samochody zapewniają to, że możliwości logistyczne takiej jednostki wzrastają, można szybciej podjąć interwencję. Te działania zaowocowały sukcesem. Mamy przydział samochodu bojowego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Mechnicach, samochodu lekkiego w tej chwili i tak z tego to uważamy, to jest sukces. Dofinansowanie z budżetu gminy to tylko 40 tysięcy złotych.
Samochód zostanie przekazany strażakom bezpośrednio po jego uzbrojeniu. Do tej pory strażacy z Mechnic posiadali najstarsze auto strażackie w gminie, Żuka z 1971 roku. OSP Mechnice nie należy do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, ale zdaniem burmistrza i tak będzie należycie wykorzystany. Lekki samochód ratownictwa służy przede wszystkim do akcji ratunkowych podczas wypadków. W gminie Kępno w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym jest tylko jednostka z Kępna. Burmistrz Piotr Psikus uważa, że nie ma potrzeby, aby kolejne jednostki przystępowały do tego systemu, bowiem w gminie Kępno funkcjonuje Powiatowa Komenda Państwowej Straży Pożarnej, a system, o którym mowa, ma tyle samo plusów, jak i dla strażaków minusów.
Tajemnicą Poliszynela jest to, że każdy zauważa, strażacy, druhowie strażacy pracują w zdecydowanej większości w zakładach pracy na terenie miasta i gminy Kępno czy powiatu kępińskiego. I jak się zdarzy jakieś zdarzenie, wyje syrena, nie wszyscy chętnie ich zwalniają do udziału w akcji. Do czasu, gdy takie nieszczęście nie dotyczy bezpośrednio któregoś. A bycie w systemie krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym jest jednoznaczne. Taki strażak na wycie syreny musi zareagować. Co nie zawsze się dzisiaj spotyka ze zrozumieniem jego pracodawcy.